Siemanko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnej części Bounties. Tym razem zrobimy sobie bounty pod tytułem Fallen Leaders, czyli mamy na celu zabicie 10 Fallen Majorów albo Ultrasów i tutaj pojawia się pierwsza ciekawostka tego bounty, bo pewnie większość z was robiła to do tej pory na ziemi, ale ja pokażę wam, jak to robić na Venus. Czyli teoretycznie, no tak naprawdę Falleni są praktycznie na każdej mapie, ale tutaj na Venus pokażę wam miejsce, gdzie zrobić to najszybciej i najprościej. Oczywiście moim zdaniem. Jest takie jedno miejsce na Venus, gdzie tych majorów jest naprawdę dużo i można to zrobić w przeciągu kilku minut. Chociaż nie gwarantuję, że teraz uda mi się zrobić to szybko, bo niestety jest to miejscówka, którą już poznało naprawdę wielu graczy i jak mamy takie bounty do wykonania, to kręci się tam masa graczy. Ale może się uda. Mam nadzieję, że wyjdzie mi lepiej niż z hive'ami i te majory będą się pojawiać.
All right, the city needs our help.
Dobra.
Let's get to it.
Tutaj tak zaczynamy sobie misje patrolowe na Venus. Lecimy w prawo od razu. Bez zbędnego zwiedzania tych map. I to zaraz w drugiej lokacji będziemy mieli to miejsce z Fallenami, bo tutaj na razie są zwykli, to są majory, są, że tak powiem, klasyki. Więc tutaj nie ma się co zatrzymywać, szybko przelatujemy. Przy odrobinie szczęścia uda się przeżyć. <laughs> No i praktycznie już jestem na miejscu. Na szczęście mam rajdowy skuter, nie chwaląc się. Tak jakby był trudny do zdobycia, ale dzięki niemu troszeczkę szybciej uda się przemieścić. I mamy Ishtar Cliffs. I to jest miejscówka, gdzie bijemy sobie Fallen Majorów. Tutaj tak, tu są zwykli. Ja wam pokażę całe takie kółko. Bo to się robi takie kółeczko i można trafić w nim na 3-4 Fallenów. Tak, tutaj powinien być pierwszy, ale go nie ma, to znaczy, że ktoś już się tu kręci. Tak, drugi będzie na górce. Drugie miejsce. Idźcie sobie stąd. O, widzicie, już był. Tutaj mamy akurat kapitana.
No ale to tam bez różnicy, major czy ultras to... Dobra, to już nie będzie drugiego, ja sobie ich pozabijam. Żeby mi nie truli gitary. Weksy, idźcie sobie, idźcie do Black Garden. A nie, tutaj zawracacie głowę porządnym obywatelom. No i to jest drugie miejsce i trzecie miejsce to jest tutaj. O, widzicie, i od razu praktycznie mamy tutaj Wandala. I tutaj czasem ich jest więcej niż jeden. Bo to jest, no wiadomo, to jest random słynny, tak? Więc tutaj czasami możemy trafić na więcej niż jednego przy tych skałkach. Tu jeszcze ktoś się kręci, ale... O właśnie. I wracamy sobie z powrotem do początku kółka. Ja sobie ich pozabijam i tam powinien już mi się pojawić. O właśnie. Tu jest akurat Shank, ale tam powinien być Dreg Major, jeżeli wszystko działa tak jak powinno. No i proszę bardzo, Dreg Major. No i co? To było na tyle. Robicie sobie tutaj kółeczka, zaliczacie szybko bounty, wpada exp, wpada reputacja i nic, tylko cieszyć się i balować. <laughs> No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do usłyszenia.